Nie grałem ile? No, z tydzień, znowu. Jak tu się biega? A, dobra. Jaka amunicja? Maksy. A celownik laserowy kupiliśmy, który chuja daje de facto. <laughs> Nie, nie, nie! O kurwa, ja pierdolę. Tu chyba wejście jest. Ja tu mogę wcześniej przyjść. Dzień dobry. Ciche wejście. Eh. Grzyby? Kurwa, na chuj mi grzyby. Papirus.
Rivka dołączyła do proroka, ponieważ jej mąż, rusiński szlachcic, wierzył w niego.
Rivka.
W snach zobaczyła, czym może stać się Kitież.
Jak to w snach? To była Jasnowicka?
Przedstawiła swoją wizję budowlańcom, ale również mieszkalny.
A, była może tym architektem. Rusiński szlachcic? Wtedy? To się, naz- to się nawet nie nazywało yy, Rusia, tylko była Sarmatia. Z tego co kojarzę, ale chuj. Co ja tam wiem? Co to jest? A, łogień! Nie, lo, lopa. Kurwa. O! Plesk.
Rivka, architektka.
A, kurwa, co mówiłem? I co? Tylko tyle? Ja pierdolę, mogli mniej, mniejszy napis zrobić. Co? Nie wierzę w to. Jestem głupkiem? Tam jest, tam jest krypta. Dobra, złoto. Jakieś udaszówki są? Nie ma. Knok, knok, antyczny, starożytny łuk? Tak jest. Małpa? A nie, to koleś, dobra. Uuu, jakie smutne. Dobra, Gira, Hira. Łopierdolone. Uuu. Dostałem achievement za wysłuchanie modlitwy.
Jonah!
Johna!
Wyglądasz fatalnie. Ale humor dopisuje.
Ugotuj coś, kucharzyno. Kutowa.
Miałam rację, Jonah.
Byłby z ciebie dumny. Sofia powiedziała mi, co zrobiłaś dla jej ludu.
Na pewno.
Jacob czeka na ciebie w obserwatorium.
I bukłak mam, nawet nie wiedziałem. Czy to jest obserwatorium zbudowane przez ko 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 koksa?
Naprawdę go znalazłaś?
O. Coś będzie ze słońcem, kurwa, na pewno.
Tam.
A skąd wiesz, którą stroną to położyć?
Jonah, pociągnij łańcuchy.
To jest, kurwa. A, takie sztuczki.
Pewnie używali tego systemu do planowania miasta. Kitież nie jest pod jeziorem. Jest pod lodowcem.
Jak do diabła przebijemy się przez te góry lodu?
Jak to jak? Jak trójca, ładunkami wybuchowymi.
Tu jest ścieżka, prowadzi do miasta. Wejście do Kitieżu jest tutaj.
O nie, czopa. Paladyni lecą. O kurwa.
Ten jaki cichy, ja pierdolę, nie zauważyli go?
Zabić ją!
A gdzie jest y, Kuba? O nie. No upuść ten atlas. O.
Laro! Uciekaj!
Ja pierdolę, dopiero co się odnaleźli, już kucharza zajebali. <laughs> Kuba, a gdzie ty jesteś?
Laro!
O nie!
O nie. Dostał?
Nie mamy dużo czasu. Wkrótce trójca odkryje położenie źródła. Zrób co należy.
O, przybiegli ci, kurwa. Siedzą, ta, cała wiocha jest i nikt nie przybiegł na, po na pomoc. Ja pierdolę, to za kurwa ziutki osadowe. Myśmy tam się grafika zjebała? To taka, taka dziwna ta grafika jest.
Jeśli Jonah żyje, na pewno przetrzymują go w starym sowieckim gułagu.
O, gułag, lubimy.
Nie mam ochoty.
Albo to filmy są zjebane, albo coś mi się z ustawieniami stało.
Jonah, trzymaj się.
Kurwa, dlaczego?
Sofia, jesteś tam?
Jego trzymają.
Jestem przy starej hucie miedzi nad gułagiem. Idę śladem Johna.
A byliśmy w tej hucie miedzi.
Wiem, gdzie to jest.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. O, halo?
Lara! Lara! Lara!
Się wydziera, kurwa, debil.
Odpowiedz! Kiedy ostatni raz cię widziałem, byłaś... Mam nadzieję, że żyjesz. Po lawinie złapałem jakiś sygnał.
Przechwycona transmisja radiowa od Jo- i Johna.
Jeden krótki dźwięk, ale to na pewno był twój głos.
Trójca musiała monitorować go, gdy wszedł za mną do doliny.
Wiem, że to słyszałem. Naprawdę myślałaś, że cię zostawię?
I dobra, kucharzyna. Ale tylko problemy same.
Powinnaś mnie znać już trochę lepiej.
Przyłazi, porywają go, na tamtej wyspie chcieli go zajebać, też trzeba go ratować. Ja pierdolę. Hmm.
Mają Johna i Atlas.
Ale nie mają ma machiny do Atlasu, nie wiedzą jak go odczytać.
Jeśli jednak pomyśleli, że on coś wie, muszę go odbić. Nie pozwolę, by tutaj zginął.
Odbij go. Nie pozwól. Nie mogę, nie ma szybkiej podróży, muszę iść dalej. Kurwy syny oszuści. Dobra. Jak tego używać teraz? A, okej. O.
Więcej propagandy.
Więcej. Co? Już koniec? Kurwa. Juhu! Ahoj, przygodo! Ja bym się bał, że mi to paluchy poryje. Tu byliśmy już. Nie za bardzo rozumiem.
Nadciąga burza.
Pycha tam, spokojnie. Było tak ładnie słonecznie. To jest zdrajca. Myślałem, że będzie pierdolił coś. Ty... Mogę to kupić już. Kupmy to.
Chciałem zachować to dla siebie, ale to ty trzymasz złoto.
Tak. Chciałeś, chciałeś, chciałeś i się zesrałeś. Widzę, spoko. Upsi. O, nagranie. Johna znowu?
Nie wiem, czy mnie słyszysz, Laro.
Chyba ten.
Wspiąłem się na drzewo, żeby mieć lepszy widok na dolinę.
Jak?
To na pewno trójca. To jedyne sensowne wyjaśnienie.
Brawo, grubasku.
Obserwuję wszystko od kilku godzin i znam już harmonogram ich patrolu.
Na tym drzewie siedzi kilka godzin?
Muszę znaleźć schronienie.
A, bo pizga. Okej, dobra. Dawaj, dawaj.
Nie powinnam w ciebie wątpić, tato.
Co się dzieje?
Nie pomogłam ci, gdy mnie potrzebowałeś. Goniłeś za prawdą, nie za bajkami.
Lara, już czas.
O, peciara jest.
Johna czeka.
Co się dzieje? Idziemy dołem, bo mam wrażenie, że coś tam będzie. Kto te przejścia robił? Nowa mapa? Śladami trójcy. Uuu, jakie źródełka. Tarzan boy. No dawaj, dawaj.
John musi gdzieś tam być.
Uuu.
Niesamowite.
Już odkryli?
Boskie źródło jest w centrum Starego Miasta, zakopane pod lodem.
Skąd ona do tego doszła?
Czas się ruszać. Tu je
Myślałem, że to my jesteśmy genialni, a nie ta peciara.
Czy ludzie wiedzą o zagrożeniu?
Gotowi walczyć i zginąć za naszą sprawę. To wszystko, czego od nich potrzebujemy.
Ale kurwa sama nie mówiła wtedy o zagrożeniach, a ta się przejmuje?
Konstantin, jesteśmy tak blisko końca.
Ja pierdolę.
To dopiero początek. Poprowadzę nieśmiertelną armię Boga.
Ja pierdolę.
A ty,
Zakon paladynów nieśmiertelnych.
ty przeżyjesz.
Mega plan na siostrę. A ty? Ty przeżyjesz. Nara. Czyli on nie myśli do końca o niej.
Konstantin więzień się obudził i jest gotów na przesłuchanie. Idę.
O kurwa. Będą bili grubaska zaraz. Mam nadzieję, że nic nie będzie wspominał o oczach. Bo pojeb się wścieknie. Biedactwo. Mogło żyć, a nie żyje. O nie, co, co się dzieje? Balu?
Hmm, ślady.
Żyje? A, samochody, okej, dobra. <gasps> Jeleń, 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 jeleń. No dobra, dobra, dawaj, wyłącz to. Tak jest, kurwa.
Wygląda czysto. Mieli oczy i uszy. Spodziewamy się towarzystwa?
Tak!
Konstantin wkrótce się dowie.
Lepiej się czeka. To jest głowa jego. A kuku. A czemu, co to robi? Jak strzelę w te beczki, to wyjebie wszystko? O! <laughs> O to chodzi. Okej, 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 okej.
Co się stało? Wszystko się tutaj wali. Wszyscy pakują się i gotują do odejścia.
<laughs> Wy macie. Taktyka. Tłuczonej butelki.
Tłumik jest super. Do kogo on gada? Sam został. To za głupki. O nie! Chyba się pospieszyłem. <laughs> Kurwa. Nie, nie, nie! <laughs> Zostaw mnie! Będzie spokój? A, propaganda jeszcze.
Hmm, stary radziecki plakat.
O czym jest? To to wszystko? Owa. Czołgamy się.
Anna musi być blisko.
Walizka.
To pieczęć do oznaczania oficjalnych dokumentów Trójcy. Prawie nikt już takich nie używa.
Zobacz, oni tam siedzą od lat.
Większość na imię. Jeśli powinni byli zabić ją, kiedy mieli szansę. Była użyteczna przez jakiś czas. W końcu przyprowadziła nas.
No, no właśnie. Mówiłem o tym.
Myślisz, że trójca...
Naiwniaki. O. Kurwa, nie wiedziałem, że tu są jacyś ludzie. Gdzie ten kolo? A, okej. O. Artefakt.
Wisior. Nie, to nowoczesny relikwiarz.
Nowoczesny. Co to jest?
Wewnątrz jest niewielka ludzka kość.
O kurwa.
Święty Peregryn, patron śmiertelnie chorych.
A. To jest jego kość? Jeszcze nagranie. Halo?
Stoimy u bram nowego świata.
To jestem psychopata?
Croft żyje, ale została skutecznie zneutralizowana.
No niby jak? Siostra Konstantina jest jego oczkiem w głowie.
Słabnie z każdą godziną. Jej głos.
Jest Konstantyn.
Spytałem ją, czy pamięta tę noc. Pierwszą noc, gdy Bóg wyciął mi na dłoniach moje powołanie.
Wydaje, że ktoś go oszukał.
Noc, kiedy Bóg mnie wybrał. Powiedziała, że tak.
No to ona zrobiła.
Uśmiechnęła się i rzekła:
Dobra. Aha, tutaj. Co tu jest? Artefakt. Kolejny.
Nabój do karabinu wygląda jednak dziwnie.
Może to szminka jest. Albo bolcownik analny. No, to pewnie Konstantina.
Z naprawy.
To jest jego, że tak powiem, <laughs> jego wykrywacz prawilnych ludzi. Co to tym razem?
Nie zginę w tej przeklętej dolinie.
Anna, Peciara.
Moja wiara jest silna, wola również.
Manipulowała swoim bratem od wielu lat, to przez nią stał się potworem. Prawie mi go żal. O kurwa.
Nawet jeśli umysł mnie zawodzi. On był trudnym dzieckiem.
Kurwa, go przypalałaś w nocy, to nic dziwnego.
Nad wszystkim się zastanawiał. Tej nocy, gdy napiętnowałam jego ręce i szepnęłam mu do ucha, stworzyłam go na nowo.
Ty, to prawda.
Teraz on musi uratować mnie.
Zmanipulowała brata, żeby poświęcił życie dla niej.
A jeśli mu się nie uda, uratuję się sama.
A to suka. No ciekawe jak. Kurwa, tu wychodzą intrygi rodzinne. Mocna rzecz. A tu, nagranie. Gdzie tym razem?
Tym razem podszedłem bliżej.
Jonah.
Pomyślałem, że kiedy cię znajdę, będę mógł przekazać ci jakieś przydatne informacje. Na razie wiem tyle. Prowadzą tu jakąś operację.
No to wiemy to już.
Coś dużego.
To wiemy.
Setki mocno nieciekawych żołnierzy. Żadnych oznaczeń, nic.
To wiemy.
Wszystko odbywa się w tym starym rosyjskim obiekcie.
Wiemy.
Zdaje się, że to więzienie. Jeden z niesławnych obozów Gułagu.
To też wiemy.
Laro, przyszedłem tu, bo myślałem, że potrzebujesz mojej pomocy, ale Chryste, to chyba nie było mądre posunięcie.
No, trzeba zostać w domu, biedaczysko.
Niedługo to ja zrobienie.
O, cutscene? Zostawili Atlas? Tak po prostu? Wyłącz to!
To się robi nudne. Oddaj się woli Bożej!
Jonah!
On jest na dole, a my na górę poszliśmy. Ale lipa. Na spokojnie, kurde, trzeba zlutować. Tam żona sobie poradzi. Gruboskórny kucharz. Taka muzyka bojowa, ja pierdolę. Tu, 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 tu. O nie. Mogę tu skoczyć? Urwię się. Czułem to. O kurwa. O nie. E! Ale akcja, kurwa. Co za dziwna muzyka. A tam jest kolo jakiś. No i na chuj tam stałeś. O. Żona! Ale cicha. Czyje to?
Laro, dzięki Bogu, ktoś inny obserwuje mnie zza drzew.
Kurwa tego. A. Ruda pewnie.
Miałem jeszcze w plecaku trochę jedzenia, stare ba...
Jej banda.
A kiedy rano się obudziłem, czekał na mnie prezent. Suszone mięso i jagody owinięte w jelenią skórę.
Kurwa, jak hojnie, ja tego nie dostałem.
Spo...
Kurwa.
Mam nadzieję, że czuwa również nad tobą.
Ten all inclusive tu ma, ja się przepierdalam przez zaspy na głodzie. Jebaniec. Nie podoba mi się to. Ale...
Jesteś wobec niej bardzo lojalny, naprawdę.
Uuu. Uważaj na oczy.
Nawet moja cierpliwość ma swoje granice.
O nie! No zastrzel go.
Proszę, proszę, nie!
O nie!
Przeszukać cele więzienne. Zabić wszystkich.
Jebaniec. Dźgnął kucharza.
A nie mogę tego wcześniej zrobić?
Powinienem był zabić go.
No. A to nie ten dziad, który zginął?
Umiera.
Na samym początku?
Nie mamy dużo czasu.
Zastaw drzwi.
Uuu, srogo. Dobra, tutaj zrobimy sobie przerwę, albo skończymy. Bo chyba już nic więcej nie możemy zrobić. Nasz łuk jest... Aha. Nie do upgrade'owania, więc tak. Bye bye.